Na koniec każdego dnia pracy poświęć trzy minuty Jezusowi. Zatrzymaj się. Odłóż telefon. Uspokój serce. Panie Jezu, który jesteś w ciszy wieczoru, w delikatnym powiewie wiatru, w promieniu zachodzącego słońca. Jesteś w moim oddechu, w mojej rodzinie, w każdym, kto mnie kocha i nawet w tych, którzy mnie zranili. Dziękuję Ci za ten dzień, za każdy uśmiech, za każdą łzę, za każdą trudność i każde błogosławieństwo. Niech będzie uwielbione Twoje imię teraz i na zawsze. Proszę, Panie, przyjdź do mojego serca. Wypełnij moją rodzinę pokojem. Oddaję Ci moje zmartwienia, lęki, niepokój, ból i rozczarowanie. Przebacz mi, Jezu, wszystko to, co było dzisiaj niezgodne z Twoją wolą. Pomóż mi przebaczyć innym, nawet jeśli moje serce czuje jeszcze ból. Chroń mnie od pokus, gniewu, zazdrości, pychy, smutku i niepokoju. Wybaw mnie, Panie, od zła widzialnego i niewidzialnego. Dziękuję Ci, że jesteś. Dziękuję Ci, że nigdy mnie nie opuszczasz. Błogosław mnie, moją rodzinę, mój dom i mój sen tej nocy. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, podziel się nią z innymi i subskrybuj kanał. Niech Bóg Cię błogosławi. Amen.